Teraz będzie tańczyć klasa Marcinka. O, Marcinek w pierwszej parze! Ale jestem dumny, ale nam pociecha się pięknie prezentuje. Marcinek postawny gościu po ojcu. <laughs> Ale się stresuje, widać, no. Dawaj, synek! Długi, krótki, krótki, długi, krótki, krótki. Czemu on się tak garbi? No na kamerze będzie brzydko wyglądać, no. Oj, ta jego Angelika to też bez rozumu. Gdzie to takie półmetrowe szpilki sobie zasadzić, no. Przecież noga jej się telepie, zaraz się wypierdzieli, skręci kostkę i studniówkę dokończą na sorze, no. Oj, patrz, widziałaś? Prawie się wypierdzieliła, no. Dobrze, że ją Marcinek złapał, no. No gdzie to rozum? O, patrz, patrz, pomylili się tam z tyłu. No biega, szuka pary. Źle się coś złączyli. No. Oj, oj, a to synalek tej dentystki. <laughs> Tyle ćwiczyli, tyle trenowali, żeby 2 minuty poloneza zatańczyć i nie zapamiętali nawet tego. No ej, to nie je taniec z gwiazdami jaka cza-cza, samba czy inna rumba, żeby jakieś skomplikowane tam robić figury, tylko długi, krótki, krótki, długi, krótki, krótki, tu jaki mostek zrobić czy co, no i po tańcu. Oj, oj, ta młodzież to teraz widać nie tańcząca. Oni to się aby tylko wściekać w tym kółeczku, tańczyć każdy sobie, to nie taniec. O, no i koniec. Brawo, brawo, prawie wyszło. <laughs>